Partnerem odcinka jest Betfan, zakłady buchmacherskie. Zarejestruj się z kodem ahito. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery przebudowy. Tym razem jesteśmy Guardiolą, który wraca do Dumy Katalonii odbudować ten zespół. Ostatni odcinek z Ancelottim naprawdę wam się spodobał, dlatego stwierdziłem, że będziemy kontynuować właśnie takie powroty, jak możecie zauważyć. Naprawdę mamy bardzo dużo do roboty, z tego powodu, że ten skład wygląda bardzo przeciętnie. Tu są zawodnicy, którzy nie pasują do tego, co Guardiola by chciał grać, ale jest dużo zawodników, którzy mają bardzo wysoki overall, ale nie do końca się sprawdzają, dlatego tutaj naprawdę musi dojść do rewolucji i poszukanie D N A swojej drużyny. Na początek Rodri do nas przychodzi, zawodnik, który jest wybitny w rozgrywaniu piłki od tyłu. Zawodnik, który jest solidnym zawodnikiem także w defensywie, ale który potrafi przejść jednego, dwóch zawodników. Mikel Oyarzabal to także bardzo ważne nazwisko, które do nas przychodzi w pierwszym sezonie. Zawodnik, który wydaje mi się, że patrząc na skrzydła hiszpańskie jest jednym z najlepszych zawodników aktualnie do dyspozycji na rynku transferowym. Jak możecie zauważyć, po pierwszej części sezonu bardzo dużo remisujemy, przez co jesteśmy na szóstym miejscu, co sprawia, że naprawdę sytuacja Guardioli w Barcelonie nie jest najlepsza, ale przez to, że wyszliśmy spokojnie w Lidze Mistrzów, to co nie potrafił zrobić Xavi, my potrafimy, tylko niestety, ale w lidze idzie nam przeciętnie, no to jednak to jest duża klasa Barcelony, że przegrała tylko jedno spotkanie i to z Bayernem Monachium awansowali, a tutaj możecie zauważyć, że bardzo dobrze uruchomiłem przede wszystkim Lewandowskiego, który w dwudziestu czterech spotkaniach ma już szesnaście bramek. Jest to drużyna, która potrzebowała swojego D N A, potrzebuje swojego stylu gry i musimy ich nauczyć w pierwszym sezonie. Frenkie de Jong został obudzony przeze mnie, dziesięć asyst, dwie bramki, to jest naprawdę świetny wyczyn tego zawodnika. No i pierwsze nasze trofeum, które możemy zdobyć, jest to Copa de España. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i miejmy nadzieję, że naprawdę będzie to dobrze wyglądać, zwłaszcza że gramy szybkie skróty, bo stwierdziłem, że będziemy raz oglądać, raz właśnie grać. No i tutaj Robert Lewandowski podchodzi do rzutu karnego i strzela bramkę na jeden do zera w dwunastej minucie. Z tego mogę się cieszyć, bo to jest naprawdę ważne trofeum dla nas, zwłaszcza że budujemy drużynę na przyszłość, więc takie zwycięstwo nad Realem Madryt naprawdę będzie bardzo ważne, zwłaszcza że zainwestowaliśmy dosyć duże pieniądze. No i tutaj Lewandowski świetnie przyjmuje piłkę, ale jeszcze Nacho rozgrywa ją do Alaby. Alaba w tym momencie świetnie do Modricia, ten do Tchouaméniego, ale tutaj Rodri, ta skała nasza w środku pola, świetnie to wygląda. No i tutaj Nacho bardzo dobrze nas zablokował, a tutaj bardzo ładna akcja kombinacyjna naszej drużyny, no i Robert Lewandowski strzela na dwa do zera, z czego bardzo się cieszę. No i tak jak mogliście zauważyć, graliśmy ustawieniem cztery jeden cztery jeden. Wydaje mi się, że aktualnie to jest najlepsze nasze ustawienie, które możemy grać, a tutaj Jordi Alba no, pokazał klasę doświadczenia, no i świetnie to zrobił. Tutaj Modric do Benzemy, Mo Modric cały czas przy piłce, jest tutaj Vinicius, tu Benzema, bardzo ładna klepka Realu Madryt, Vinicius wychodzi na bardzo fajną sytuację, ale Roberto bardzo ładnie go zablokował, ale niestety gdzieś Vinicius swoim sprytem dziubnął tą piłkę, Benzema uderzył, ale koło słupka. No i tutaj możemy się cieszyć z naszego pierwszego trofeum, możemy się cieszyć, a tu już drugi finał i tym razem Liga Mistrzów. Tak jest, doszliśmy do finału Ligi Mistrzów i tu już poglądamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Miejmy nadzieję, że Real Madryt nie strzeli nam bramki dosyć szybko, ale niestety w dwunastej minucie Karim Benzema strzelił bramkę na jeden do zera, więc naprawdę źle zaczęliśmy ten mecz. Zwłaszcza, że wydawało mi się, że troszkę zrobiliśmy ponad stan, zwłaszcza tą Ligę Mistrzów, że doszliśmy do finału, ale naprawdę dobrze to wyglądało. Szkoda w lidze tych remisów, bo tam niestety przez to dużo tra- traciliśmy punktów. A tutaj Koundé dobija piłkę z jakichś trzech czterech metrów, więc fajnie, bo wyrównaliśmy przebieg tego spotkania, więc cały czas jesteśmy w momencie, gdzie możemy zaskoczyć Real Madryt, gdzie cały czas będziemy mogli stworzyć sytuację i wygrać ten finał. To oczywiście korekty w składzie, ponieważ niektórzy zawodnicy już na dogrywkę byli zmęczeni, ale niestety Real Madryt, no tak, dobija do pustej bramki. Problem komunikacji naszych środkowych obrońców z bramkarzem sprawił, że niestety, ale przegrywamy to spotkanie aktualnie dwa do jednego. Czy damy radę wyrównać? No niestety tak się nie wydarzyło. W lidze zajmujemy na szczęście czwarte miejsce, więc zagramy w Lidze Mistrzów, choć naprawdę było blisko, żebyśmy jednak zagrali w Lidze Europy, a wydaje mi się, że wtedy raczej mógłby nas zarząd pożegnać, bo wiecie, że w tej grze niestety tak jest. Na szczęście wyratowaliśmy, jakby to powiedzieć, miejsce w tabeli, żebyśmy zagrali i kontynuowali cały przebieg budowy właśnie Barcelony. No i tutaj możecie zauważyć, że Frenkie de Jong dziewięć bramek, czternaście asyst, Lewandowski trzydzieści trzy bramki, czternaście asyst, fenomenalnie to wygląda. Oyarzabal osiemnaście bramek, siedem asyst, więc także bardzo dobrze wprowadził się ten zawodnik do naszego składu. No i drugi sezon na pewno będzie bardzo ciekawy z tego powodu, że niestety, ale tutaj już będziemy musieli troszkę poświęcić więcej uwagi na ligę, żebyśmy zdobyli mistrzostwo. No i na początek Torres do nas przychodzi z Interu za pięćdziesiąt milionów, zawodnik, który ma świetną lewą nogę, który wydaje mi się, że będzie idealnie pasować do właśnie mojego stylu gry, czyli posiadania piłki. Marcos Llorente do nas także przychodzi, zawodnik, który był w Realu Madryt, Atletico Madryt, w tym momencie z Lazio przychodzi do nas. To jest kolejny zawodnik, który był w Lazio, ale tutaj kontynuuje karierę w City, czyli Luis Alberto, zawodnik za czterdzieści pięć milionów kupiony, zawodnik, który jest bardzo dobrym uzupełnieniem. No i William Saliba, który zrobił bardzo duży progres za sześćdziesiąt dziewięć milionów, więc to jest bardzo duża suma, ale wydaje mi się, że patrząc na jego wartość, no to naprawdę wyciągliśmy za to minimum tego zawodnika. No i tutaj Grimaldo za pięćdziesiąt milionów, także zawodnik bardzo fajny, zawodnik, który wraca do Dumy Katalonii, już ograny, czy to na arenie międzynarodowej, czy to w lidze portugalskiej, zawodnik, który będzie ważnym elementem mojej gry. No i tu możecie zauważyć, że w pierwszej części sezonu mamy szesnaście zwycięstw, trzy remisy, zero porażek, pięćdziesiąt jeden punktów na koncie, więc jedenaście punktów nad Getafe, więc to jest naprawdę bardzo duża liczba. Getafe, Getafe, przepraszam, to mój błąd. Barcelona jest na pierwszym miejscu, Inter znowu na trzecim, Sporting ich niestety ograł, no ale widać, że brak Torresa sprawił, że ta obrona nie była aż tak stabilna, a dzięki nam, dzięki temu transferowi, dzięki naszej myśli szkoleniowej, Paul Torres stał się naprawdę ważnym ogniwem na całej drużyny. No i tu możecie zauważyć, że Lewandowski miał tylko dziesięć, dwanaście bramek, Dembele dziesięć, Oyarzabal jedenaście, więc tutaj naprawdę nie było jakoś dużo tych bramek, nie było takiego lidera, ale przez to, że tak fajnie się rozłożyły te bramki, no to praktycznie trzydzieści bramek jest tej można powiedzieć, układanki mojej w trójce napastników. A mogliście zauważyć, że gramy cztery trzy trzy wąsko, więc naprawdę fajnie to się wszystko układa. Tutaj Dembele uderza, ale Donnarumma broni, to jest finał Ligi Mistrzów, drugi rok z rzędu, doszliśmy tutaj. No i miejmy nadzieję, że damy radę i tym razem zwyciężymy. Tym razem gramy to spotkanie, więc być może damy radę gdzieś tam podnieść to trofeum, choć tutaj Abraham naprawdę fajnie sobie wypuścił. Vitinha, ale Paul Torres niesamowicie tutaj interweniował. Abraham, Abraham w tym momencie znowu przy piłce, tutaj jest Mbappé, który został wyczyszczony jak dziecko przez Roberto. No i kolejna sytuacja, w tym momencie to P S G jest przy piłce, P S G dośrodkowuje, no ale Rodri, nasza ściana, która sprawiła, że P S G nie było w jakiejkolwiek sytuacji podbramkowej. Abraham, Abraham w tym momencie znowu jest przy piłce, kolejny atak P S G, naprawdę nie jesteśmy w tym spotkaniu. Vitinha, Vitinha, ale Koundé świetnie to interweniował. No i taka pierwsza nasza sytuacja podbramkowa, rzut rożny, Oyarzabal, no i tutaj Mbappé niestety wybija, ale jeszcze mamy piłkę tutaj Grimaldo, Grimaldo, co zrobi, czy dośrodkowuje, czy uderzy? Grimaldo podaje do Nico, Nico w tym momencie podaje jeszcze do Dembele, świetnie go zauważył, mamy jeden zero w sześćdziesiątej piątej minucie, co sprawia, że aktualnie prowadzimy w tym spotkaniu. To jest naprawdę świetny moment naszej drużyny. Miejmy nadzieję, że to się wszystko utrzyma do końca, że nie stracimy bramki, sprawi, że naprawdę będziemy w dobrej sytuacji. Tutaj Oyarzabal taką podcinką, no ale tutaj Donnarumma bez problemu. No i zwyciężamy to trofeum, więc mamy pierwsze trofeum takie międzynarodowe w naszej gablocie po powrocie właśnie Guardioli. No i niestety, ale mit upadł, że bez Leo Messiego Guardiola nie potrafi wygrać Ligi Mistrzów, a tu możecie zauważyć, że wygraliśmy mistrzostwo. dziewięćdziesiąt punktów to jest naprawdę duża liczba punktów przewagi nad Real Madryt, ponieważ wynosi siedem punktów. Tu niestety Supercopa przegrane przez nas trzy do dwóch. Jak możecie zauważyć, Real Madryt zagrał z Sevillą w finale. Tutaj bardzo duży gorycz niespodzianki, gorycz takiego smutku w naszym wykonaniu z tego powodu, że niespodziewanie przegraliśmy z Levante dwa do jednego. No i tutaj Robert Lewandowski dwadzieścia dziewięć bramek, cztery asysty, Dembele dwadzieścia jeden bramek, dziesięć asyst, niesamowita liczba statystyk tego zawodnika. No i tutaj jeszcze mogliście zauważyć, że Oyarzabal dwadzieścia jeden bramek, dwanaście asyst, no i Llorente siedemnaście bramek, siedem asyst, rewelacyjny transfer tego zawodnika. No i jesteśmy w trzecim sezonie, tutaj bardzo duży budżet, ponieważ sto osiemdziesiąt trzy miliony. Wydaje mi się, że to jest naprawdę budżet, za który możemy się troszkę pobawić, a jednak chcielibyśmy na przykład obronić Ligę Mistrzów. Potrzebowaliśmy bardziej kreatywnego prawego obrońcę, który raczej będzie biegać także do przodu, bo Roberto był dosyć statyczny, dlatego tutaj Dalot do nas przychodzi jako jedyny transfer w tym okienku. No i zajmujemy trzecie miejsce, dwa punkty straty do Villarreal, który jest prowadzony przez Setiena, no i Real Madryt, który w tym momencie próbuje odbić nam koronę mistrzowską. Zobaczymy, czy im się uda. Jednak wydaje mi się, że na koniec to my będziemy podnosić to trofeum, ale mam nadzieję, że się nie pomylę, bo naprawdę w Lidze Mistrzów poszło nam fenomenalnie, dwadzieścia bramek strzelonych, tylko trzy stracone, zero porażek, zero remisów, więc fenomenalnie to wyglądało. No Spurs nie są w najlepszej formie, jak możecie zauważyć, tylko sześć punktów, więc naprawdę wygląda to dramatycznie. siedem punktów, sześć, siedem, coś takiego. Robert Lewandowski, fenomenalne statystyki tego zawodnika. Zauważcie, jak to wszystko wyglądało. Chłop miał w tym sezonie osiemnaście bramek, dwie asysty. Genialnie, po prostu to się wszystko układa. Tutaj Pedri, szesnaście bramek, sześć asyst, także rewelacyjny zawodnik. No i tutaj Cancelo, kupiony na lewą obronę, z tego powodu, że Grimaldo był dobry, ale nie był tą wybitną jednostką, a wiemy, że przez kontakty właśnie Guardioli jest szansa, że ten zawodnik, gdyby do nas przyszedł, wygrywamy mistrzostwo w tym sezonie. Z tego mogę się bardzo cieszyć, osiemdziesiąt siedem punktów. No i także tu możecie zauważyć, że Real Madryt był na drugim miejscu, mając tylko punkt straty, więc naprawdę była wyrównana liga w tym sezonie i naprawdę o ułamek większego szczęścia sprawiło to, że to my zdobyliśmy mistrzostwo. No i tutaj Barcelona wygrywa trzy do jednego z Levante, Supercopa, więc na szczęście odgryźliśmy się od poprzedniego sezonu właśnie Levante. No i tutaj Getafe niestety z nami wygrało po rzutach karnych Copa de España, ale dla mnie jest obrona Ligi Mistrzów zdecydowanie ważniejsza, więc troszkę poświęcałem to trofeum. No i tu możecie zauważyć, że udało nam się wygrać znowu z P S G, tym razem trzy do jednego, już na normalnej symulacji. Naprawdę dobrze to wyglądało, zwłaszcza ilość bramek naszych zawodników trzydzieści sześć, trzynaście asyst, trzydzieści bramek Pedriego, trzynaście asyst. Tak, zrobiłem go jako środkowego napastnika, bo wydaje mi się, że ten zawodnik po prostu jest za słaby w defensywie, a przez to, że graliśmy cztery trzy trzy wąsko, no to jednak ten zawodnik musiał naprawdę dobrze bronić i tutaj Llorente był zdecydowanie lepszą opcją na tą pozycję, a chciałbym wykorzystać cały talent Pedriego, Fatiego, który wbijał się do mojego składu i właśnie, żeby tam grał i naprawdę dobrze to wyglądało, zwłaszcza że Nico Gonzalez sprawił się fenomenalnie jako ten defensywny pomocnik do rozwalenia akcji przeciwnika, więc tu naprawdę dobrze to wyglądało. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jak tak, to pamiętaj o łapce w górze, o napisaniu komentarzu i oczywiście zobacz tutaj na kolejny odcinek, bo już jutro, więc naprawdę warto. Do zobaczenia, cześć, cześć.